Jestem na Cars and Coffee w Kalifornii, w miejscu, do którego przyjeżdża mnóstwo fanów motoryzacji i przywozi swoje niesamowite pojazdy.
I'm at Cars and Coffee in California, a place where loads of car fans come and bring their amazing vehicles. What I'm gonna do is speak to some of the owners to find out how much they know about their cars.
Porozmawiam z niektórymi właścicielami, aby dowiedzieć się, ile wiedzą o swoich autach.
Do they know the engine, the power output?
Czy wiedzą, jaki mają silnik, moc, dowiem się też, ile płacą za swoje auta i co dokładnie robią, aby móc sobie na nie pozwolić.
I'm also gonna find out how much they pay for their cars and exactly what they do for a living in order to be able to afford them. Because I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Bo nazywam się Mat Watson, a wy oglądacie carwow.
Buy, sell.
Car. Wow.
What car have you got?
Co to za samochód?
I have the Ferrari California.
Ferrari California.
So, do you know what engine's in it and the horsepower?
Czy wiesz, jaki jest w nim silnik i ile ma koni?
Absolutely. four hundred fifty horsepower, four point three liter V eight.
czterysta pięćdziesiąt koni, cztery przecinek trzy litra V osiem.
How much is this car worth?
Ile jest wart ten samochód?
Between one twenty and one forty.
Jakieś pięćset tysięcy. A czym zajmujesz się na co dzień?
And what do you do for a living? Exotic car rental.
Wynajmuję egzotyczne auta.
Ah, that's one way to get yourself an exotic car.
A tak można się do nich dorobić.
Right. Get a business renting them out.
Załóż firmę zajmującą się ich wynajmem.
What car have you got?
Jaki macie samochód?
So this is a Viola Parsifae Urus Performante.
To Urus Performante Viola Parsifae, zupełnie nowy.
It's uh, brand new. I just got it about three weeks ago.
Odebrałem go jakieś trzy tygodnie temu.
What engine's in it and how much horsepower has it got?
Jaki macie w nim silnik? Ile ma koni?
So this is a four point four liter V eight twin turbo, six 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 horsepower.
cztery przecinek cztery litra V osiem Twin Turbo, sześćset sześćdziesiąt sześć koni. W rzeczywistości to czterolitrowe V osiem Twin Turbo.
It's actually a four litre twin turbo V eight. Did I say four liter?
A co powiedziałem?
You said four point four.
cztery cztery. W B M W te silniki mają cztery cztery.
That's a B M W engine of four point four. Yeah, my apologies.
Sorry, sorry.
<laughs> It's all right.
W porządku.
You've just bought it. Yep.
Dopiero co go kupiłeś, tak?
What was the price?
Jaka była cena?
Uh, three twenty-two. And what do you do for a living?
Milion trzysta. A czym się zajmujesz?
Uh, my mom owns a mayonnaise.
Moja mama ma firmę produkującą majonez, a ja jestem spadkobiercą majonezowej dynastii.
Really?
Serio?
No. I'm <laughs> Overlord of the nerds.
Nie, ja, ja sobie robię. Zajmuję się technologią. Władca kujonów, tak.
Right, okay. Yeah. Well, it's certainly paying off.
Dobra, na pewno ci się to opłaca.
Yeah, yeah.
Tak, robię różne rzeczy.
Hi, mate. Can you tell me about your car?
Cześć kolego, powiesz mi o swoim aucie?
What is it?
Co to jest?
Yeah, it's a two thousand seventeen Ferrari F twelve.
Ferrari F dwanaście z dwa tysiące siedemnastego.
It's a V twelve engine.
V dwanaście.
How much horsepower has it got?
Ile ma koni?
It's about seven hundred thirty.
Około siedmiuset trzydziestu.
And what's the capacity of the engine?
A pojemność?
I don't know. It's a twelve.
Nie wiem, wiem, że to V dwanaście, nie jestem pewien.
I'm not sure how many liters. Do you know the value of this car?
A znasz wartość?
About three hundred thousand.
Jakieś milion trzysta.
And what do you do for a living?
A czym się zajmujesz?
I own a uh, mortgage company.
Mam firmę pożyczkową.
Ah, good.
No dobrze.
Can you tell me what car you've got?
Możesz mi powiedzieć, jaki masz samochód?
Huracan Evo Spider.
Huracan Evo Spider.
So what engine's in it?
Silnik?
A five point two liter V ten.
pięć przecinek dwa litra V dziesięć.
Do you know how much horsepower?
Ile ma koni?
Yeah, it's six forty metric horsepower.
sześćset czterdzieści. A wartość?
What is the value of this car?
Właściwie to najtańszy Evo Spider w kraju.
So this is actually the cheapest Evo Spider in the country when I bought it, two hundred sixty thousand dollars.
Kupiłem go za milion i sześćdziesiąt tysięcy. Czym się na co dzień zajmujesz?
What do you do for a living?
Jestem inżynierem oprogramowania, nie jestem właścicielem firmy.
I'm a software engineer, and I don't own the company. I'm just like a senior engineer.
Jestem starszym inżynierem.
A senior engineer. Pays well then, yeah?
Dobrze płacą.
Yeah, Silicon Valley.
Ta, pracuję w Dolinie Krzemowej.
<laughs> Oh, nice.
Mega.
Oh, mate, this is a really nice car.
Kolego, to naprawdę dobry samochód. Co to jest?
What is it exactly?
It is a Bugatti Chiron.
Bugatti Chiron.
It is the Hellbeam, one of one.
Z tym, że w wersji Hellbeam, jedyny w swoim rodzaju.
What engine's in it?
Jaki ma silnik?
W sixteen quad turbo, eight liters, fifteen hundred horsepower.
W szesnaście Quad Turbo osiem litrów, tysiąc pięćset koni.
Do you know the value of this car?
Znasz wartość?
I'd say roughly three and a half to four and a half million dollars.
Strzelam jakieś czternaście do osiemnastu milionów.
Yes.
Oh, you don't own it though, do you?
Ale nie jest twój, co?
No, it's not mine. It's not mine, but I do know the owner.
Nie, nie jest mój, ale znam właściciela. Więc
Uh,
So this is James, right?
to jest James Wright.
James organises Cars and Coffee.
James organizuje Coffee and Car. On to ustawił.
Yeah. You know, it's his thing. He set it up, didn't you?
this is my event, yeah.
Tak, to moje wydarzenie.
I appreciate you guys coming out.
Doceniam, że przyszliście.
You know the owner of this, he owns a massive clothing chain, among a bunch of other things.
Właściciel auta ma ogromną sieć odzieżową i wiele innych rzeczy.
Uh, one of the clothing stores is actually in this mall.
Jeden ze sklepów odzieżowych znajduje się w tej galerii.
So he has this, a Divo, a Veyron, a Bugatti Vision one oh one.
Ma to, Divo, Veyrona, wiele innych. Ma tak wiele szalonych samochodów, a to jest jeden z nich.
He has so many insane cars, and this is one of them.
And this is the one he's brought along today.
I to jego dzisiaj przywiózł.
Yes.
Well, He hasn't brought it along. He's got someone to bring it along for this event, yeah?
No właściwie nie on przywiózł, ma kogoś, kto przywozi go na to wydarzenie.
Yes, absolutely.
Tak, ale dla niego, absolutnie.
Well, very, very cool this car is.
Ten samochód jest naprawdę fajny i bardzo fajnie, że nas zaprosiłeś i możemy pogadać.
And very, very cool of you to actually invite us along and let's speak to some people. Thank you very much, James.
Dzięki, James.
Thank you. Can you tell me about your car? What is it?
Możecie opowiedzieć o waszym aucie?
So it's an F eight in Largo that was built by Tag Motorsports.
Co to jest? To F osiem N Largo, zbudowana przez Tag Motorsports.
It's pretty much just an F eight with a full Largo kit.
To po prostu F osiem z pełnym wyposażeniem N Largo.
There's fifteen of these in the world, and there's fifteen of those.
Na świecie jest piętnaście takich. A jaki jest silnik w tym aucie?
Right, so do you know what engine's in this car?
Twin Turbo V osiem?
V eight, I don't know exactly which one.
Nie wiem w sumie jaki.
Do you know the horsepower?
This one's like eight hundred.
Wiesz, ile ma koni? Jakieś osiemset.
We have it tuned and it's catalyzed.
Ten jest tu stuningowany. A
What's the value?
seven hundred, eight hundred thousand dollars with the kit.
jaka jest jego wartość? No tak jakieś trzy miliony.
The sticker is about three hundred, three twenty.
So what do you do for a living?
A czym się zajmujecie?
It's uh, Blazing Rods.
Budujemy klasyczne samochody od góry do dołu.
Um, we build classic cars from top to bottom.
So this is part of your business?
Więc to jest część waszego biznesu?
Yeah, part of our business. I own a car dealership as well, so we sell the cars.
Tak, dokładnie tak. Jestem też właścicielem salonu samochodowego, więc sprzedajemy samochody.
Oh, nice. Really cool car. I like it. Thank you so much.
Dlatego ma tabliczkę dealera.
So what car is this?
Co to za auto?
Ferrari F eight Largo.
Very, very nice.
Ferrari F osiem N Largo, bardzo ładne.
I like it all blacked out with the contrasting yellow.
Podoba mi się, że jest cały czarny i kontrastuje z żółtym.
What is the engine capacity and the horsepower?
Jaka jest pojemność? I moc?
So the horsepower six fifty,
sześćset pięćdziesiąt koni.
So what's the value of this car?
Jaka jest wartość?
a little bit over eight.
Trochę ponad trzy miliony.
And what do you do for a living?
A czym się zajmujesz?
Uh, build cars, actually.
Buduję samochody.
We do some exotics and we do a lot of classic cars.
Właściwie to robimy trochę egzotyków i dużo klasycznych aut.
Old school, like uh, American muscle cars.
Stara szkoła, jak amerykańskie muscle cars.
But you drive around
Yeah.
Ale sami jeździcie
in a, in a modern Italian supercar.
Saturdays, Saturday, Saturdays is for this,
nowoczesnymi włoskimi supersamochodami.
You're not
Sundays for the car.
Nie jesteś wierny swojemu biznesowi, co jest z tobą?
staying true to your business. What's the matter with you? Very cool. Thank you very much.
Świetny samochód, dzięki.
Can you tell me what car this is?
Możecie opowiedzieć o aucie? To Mercedes A M G G T sześćdziesiąt trzy S.
So what engine's in it?
A jaki tam jest silnik? Nie wiem, on będzie wiedział.
Yeah.
czterolitrowy V osiem, sześćset trzydzieści koni.
V eight, four liter, six hundred thirty horsepower,
A wartość?
Right, do you know the value of the car?
one hundred fifty thousand dollars.
sześćset tysięcy złotych.
And who owns it?
Kto jest właścicielem? On.
You own it.
Oboje jesteśmy jego dziećmi.
So, okay, can you tell me what you do for a living?
Możecie mi opowiedzieć, czym się zajmujecie?
I own a solar and a roofing company.
Jestem właścicielem firmy solarnej i dekarskiej.
Solar company, as in like solar energy, like good for the planet, just like a four litre twin turbo V eight isn't.
Solarnej? Tak. Jak energia słoneczna, to dobre dla planety. W przeciwieństwie do czterolitrowego Twin Turbo V osiem.
Exactly what I mean.
Dokładnie.
<laughs> You're living the dream.
Żyjesz z nami.
<laughs> So, Christian, can you tell me about your car?
Więc Christian, możesz mi opowiedzieć o swoim aucie?
What is it exactly?
Co to jest? Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem.
Do you know what engine's in it?
Silnik? Twin Turbo V osiem.
Do you know the capacity?
Jaką ma pojemność?
How many litres?
Ile litrów?
<laughs> You don't know.
Nie wiem.
What's the value?
Ile kosztuje? Jakieś milion czterysta.
And what do you do for a living?
A czym się zajmujesz? Jestem inżynierem.
Like physical engineer or a software engineer?
Ale oprogramowania czy jak? Nie, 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 fizycznym.
That's a bit rare out here in California, isn't it?
To trochę rzadkie tu w Kalifornii, co?
Most engineers are actually software engineers.
Ta większość inżynierów to inżynierowie oprogramowania.
So good old-fashioned still building stuff can get you a Ferrari.
Więc stary dobry sposób budowania rzeczy może wnieść cię do Ferrari. Ciężką pracą.
Can you tell me about your car?
Czy możecie opowiedzieć o swoim aucie?
What is it exactly and what engine and horsepower does it have?
Co to jest, jaki ma silnik i moc?
It's a G T C four Lusso.
G T C cztery Lusso, wolno ssące V dwanaście.
It has the naturally aspirated V twelve.
Oh, good, you got the V twelve.
Dobrze.
Got the V twelve, probably a little under seven hundred horsepower or so.
Macie V dwanaście? Tak. Prawdopodobnie trochę poniżej siedmiuset koni.
And so what's the value of this car?
A wartość? Jakiś niecały milion, mniej więcej.
two hundred twenty-five thousand, somewhere in that range.
Can I ask what you paid for it?
Mogę zapytać, ile za niego wyłożyłeś?
I paid about one ninety-five for it.
Ja zapłaciłem osiemset.
Oh, you got a bargain.
Targowałeś się, dokładnie.
Nice work. So what do you do for a living?
Niezła robota. Czym się zajmujesz?
Uh, that I can't say.
Nie mogę powiedzieć.
A clue.
Wskazówka?
Uh, I work in the healthcare industry.
Pracuję w służbie zdrowia. W
Yeah.
Healthcare industry. Okay.
służbie zdrowia, zatem dużo zdrowia.
Good healthcare.
Dale, jaki macie samochód?
Dale, what car have you got? Uh, Corvette C eight.
Corvetta C osiem Z pięćdziesiąt jeden.
And what engine's in it?
Silnik? sześć dwa V osiem.
Mówią, że czterysta dziewięćdziesiąt pięć koni, ale pewnie ma ich czterysta sześćdziesiąt.
You're very precise. You know, you know your stuff about cars.
Jesteś precyzyjny, widać, że znasz się na autach.
How much did you pay for it?
Ile za niego zapłaciłeś?
eighty-six thousand.
Za nówkę trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
Okay, and what do you do for a living?
Dobrze, a czym się zajmujesz? Jestem żołnierzem piechoty morskiej.
I'm a United States Marine. Yay, the Marine Corps! So, all right, tell me about your car.
Opowiedzcie o swoim aucie, co to jest?
What is it exactly?
dziewięćset jedenaście Turbo S, a potem został zmodyfikowany przez G M G Racing.
Right, so what engine's in it?
Jaki macie w nim silnik? trzy osiem Turbo, ma też dodatkowe różne bajery. Jaką ma moc?
So what horsepower is this putting out?
siedemset trzydzieści koni.
Do you know the value of this car?
Znasz wartość tego auta? Prawdopodobnie koło miliona.
So what do you do for a living?
Czym się zajmujesz? Jestem właścicielem firmy budowlanej.
I love the choice of interior colour.
Podoba mi się wnętrze, lubię jasne wnętrza.
I like a light interior. I've got a nine eleven with a light interior, but it's not as nice as this.
Mam dziewięćset jedenaście z jasnym wnętrzem, ale nie jest tak ładne jak to. A co masz?
Is this I've got a Savannah Beige.
Ja mam Savannah Beige, mam model dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, ale wygląda trochę jak dziecięce żygi, w czasie gdy to jest właściwy beż.
I've got a nine nine six, but it looks a little bit like baby cube, whereas this is the right beige.
Tak, dobry wybór.
Good choice.
Dzięki, stary. Co to za samochód?
So what car is this? It's beautiful.
Jest piękny.
This is an E-Type that was customized by the original owner.
To E-Type, który został spersonalizowany przez pierwotnego właściciela.
He bought the car in sixty-five, customized it in two thousand eleven with the uh, shaved body, steel hood scoop, Ford V eight.
Kupił go w sześćdziesiątym piątym, dostosował go w dwa tysiące jedenastym, zmienił nadwozie i maskę. Wsadził fordowską V osiem.
So Jack,
A Ford V eight!
Może nie wszystkim się to spodoba, ale naprawdę to auto jest cholernie szybkie.
Jaguar guys may not be happy, but I can work on this car and it's pretty damn fast.
A ile ma koni?
And how much horsepower does it have?
Well, it's not been dynoed, but I would think it's in the low threes.
No, nie mam pojęcia, ale myślę, że niecałe trzysta. A gdybyś chciał go sprzedać, jaka jest wartość?
And what's the value if you sell it?
sixty thousand to a hundred sixty thousand.
Różna od dwustu pięćdziesięciu do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy.
And what do you do for a living?
A czym się zajmujesz?
I do custom cabinetry, but
Robię szafki na zamówienie.
Oh, right, so,
I całe życie jeżdżę hot rodami.
I've done hot rods all my life.
A to jest hot rod?
and this is a bit of a hot rod.
You tell me.
Ty mi powiedz. Podoba mi się. Jest piękny.
I love it, it's lovely. Like your car.
Podoba mi się twoje auto.
Thank you. Can you tell me what it is exactly?
Dzięki. Możesz powiedzieć, co to jest?
McLaren seven twenty Spider.
McLaren siedemset dwadzieścia Spider.
Love the colour. Thank you.
Uwielbiam ten kolor. Dzięki.
Very, very bold colour.
Bardzo odważny.
So do you know what engine is in this car?
Czy wiesz, jaki silnik jest w tym aucie?
Yep, it's a four point oh liter twin turbo.
Czterolitrowe Twin Turbo.
And how much horsepower does it put out?
A ile ma koni?
Well, how much does McLaren claim?
Ile twierdzi McLaren?
seven hundred and twenty horsepower. It's easy, isn't it, on this car?
siedemset dwadzieścia. W tym aucie to logiczne, co? Ta.
How much was it?
Ile kosztował?
three hundred eighty-six thousand.
Półtora miliona złotych.
So what do you do for a living then?
Więc czym się zajmujesz?
Uh, I'm a sales guy.
Jestem sprzedawcą.
And what do you sell?
Co sprzedajesz?
Insurance. So do you get a deal on this?
Ubezpieczenia. Jego też ubezpieczyłeś?
Yeah, of course, of course.
Oczywiście.
So what is your insurance premium on this?
Ile wynosi składka ubezpieczeniowa?
four thousand dollars a year.
dwadzieścia tysięcy rocznie za jakieś półtora tysiąca kilometrów.
To drive it like a thousand
And you, you're not selling insurance to me.
Ni ubezpieczenia, nie sprzedaż.
<laughs> Very nice car, I like the blue.
Bardzo ładny samochód, podoba mi się ten kolor.
Can you tell me exactly what it is?
Możesz mi powiedzieć, co to jest?
G T three R S.
A jaki ma silnik?
And what engine's in it?
four liter
Czterolitrowy R sześć. A ile ma koni?
That's right, and do you know the horsepower?
five twenty.
pięćset dwadzieścia?
Yeah. What do you pay for it?
Tak.
two forty.
A ile kosztuje?
two forty. So what do you do for a living?
No, trochę ponad milion. Czym się zajmujesz? Jestem właścicielem kilku firm.
I own a few businesses.
What kind of business?
Jakich?
Towing.
Spedytorskich, magazyny i tak dalej.
Have you ever had to tow this?
Musiałeś go kiedyś holować? Tak.
<laughs>
Ale na tor.
But not to the track.
Ah, it's all right, it's all right.
To w porządku.
I thought it was gonna be a bad advert for Porsche, but no, that's all fine.
Myślałem, że to będzie zła reklama dla Porsche, ale nie, wszystko okej.
Mm-hmm.
<laughs>
Uh, it's been reliable so far.
Nie, na razie jest niezawodny.
Okay, cool. Thank you very much.
Okej, dzięki.
My name's Matt Watson.
Nazywam się Matt Watson i prowadzę kanał motoryzacyjny o nazwie carwow na YouTubie.
I do a car channel called Carwow on YouTube.
I know you.
Znam cię, o mój
Oh, do you?
Oh my
Okay.
Boże.
gosh, I just saw your uh, video
Dzisiaj oglądałem twój filmik z Koenigsegg.
Oh, with the Koenigsegg.
with the Koenigsegg.
O, mój wyścig z Koenigsegg.
Now, come and see my drag race with the Koenigsegg.
Kliknij na wyskakujący baner lub link z opisu.
Click on the pop-out banner up there for the link in the description below, all right?
Absolutely, Matt Watson.
So,
Możesz mi opowiedzieć, co to za auto?
It's a Vantage S V twelve.
To Vantage V dwanaście. Jest ich sto dwadzieścia na świecie.
It's twelve hundred uh, in the world. Yeah.
Uwielbiam ten samochód.
Natural aspirated.
Silnik wolnossący.
yeah, I've test driven this. So, what engine's in it?
Testowałem go.
I'm gonna test your knowledge.
Sprawdzę cię, jaka jest pojemność.
Six liter V twelve, five hundred five hundred sixty-five.
sześć litrów V dwanaście. Ile koni? pięćset sześćdziesiąt pięć.
Yeah, you know your stuff.
Znasz się?
Absolutely.
Yeah, excellent.
No pewnie.
How much did you pay for this car?
A ile zapłaciłeś za to auto?
one hundred.
czterysta tysięcy.
And what do you do for a living?
Czym się zajmujesz? Online marketing.
Online uh, marketing. We generate leads for home services.
Generujemy leady dla innych.
Is this your daily?
This is not my daily.
Czy to twój codzienny samochód?
My daily is a six sixty-three S, and I
Nie, na co dzień jeżdżę sześćdziesiąt trzy S.
Oh, okay.
Dobrze, mam też McLarena.
have my McLaren as well.
Right, but why did you choose this today?
Okej, a czemu dzisiaj wybrałeś ten?
I wanted like a natural aspirated V twelve sound.
Chciałem naturalnego dźwięku wolno ssącej V dwanaście.
Oh, <laughs> that sounds awesome.
Jak się nazywasz?
What's your name?
Max.
Ferrari Roma.
Ferrari Roma.
Lovely. They look great in black, by the way.
Piękna w czerni.
So, do you know what engine's in this car?
Wiesz, jaki jest silnik w tym aucie?
No.
Nie.
No, brilliant.
W ogóle nie masz pojęcia?
Not a clue at all.
No.
Why did you buy it?
Czemu go kupiłeś? Chcę kabrioleta, więc wymieniłem swój poprzedni i wziąłem ten.
I want the convertible, so I traded my last one in, and I take this one, I get first shot at the convertible.
Więc wziąłeś go tylko po to, żeby mieć kabrioleta.
Okay, so you took this just so you could get the Spider. Ah, so how much was this?
Ile to kosztowało?
How much do you have to put down to be able to get the Spider?
Ile musiałeś wyłożyć, żeby mieć kabrioleta? Cały czas masz cenę!
This is only just bought it.
Milion dziewięćdziesiąt tysięcy.
two hundred sixty-eight thousand dollars. So what do you do for a living?
Czym się zajmujesz na co dzień?
I rent construction.
Wynajmuję sprzęt budowlany.
Obviously a good business to be in.
Skoro tak bez problemu możesz sobie wymieniać auta, to znaczy, że to dobry biznes.
Just have a coupe just so you can get a convertible.
I've been in it a long time.
Siedzę w tym od dawna.
<laughs> Okay, well, it's paying off.
Ale opłaca się.
Thank you very much.
Dzięki.
I'm British, British car.
Jestem Brytyjczykiem, brytyjski samochód.
Can you tell me exactly which one you've got?
Możesz mi powiedzieć, jaki to model?
This is a two thousand nineteen McLaren six hundred L T.
McLaren sześćset L T z dwa tysiące dziewiętnastego. Jest oparty na standardowej serii, więc ma standardowe zawieszenie.
It's based on the entry-level series that, so it has standard suspension as opposed to the bespoke hydraulic suspension on the Super Series, such as the twelve C, the six fifty, the six seventy-five, the seven twenty, the seven sixty-five, and now the seven fifty.
W przeciwieństwie do niestandardowego zawieszenia w serii Super, takiej jak dwanaście C, sześćset pięćdziesiąt, sześćset siedemdziesiąt pięć, siedemset dwadzieścia, siedemset sześćdziesiąt pięć, a teraz siedemset pięćdziesiąt.
Oh my gosh, you know so much.
O mój Boże, tyle wiesz.
In fact, just turn around for a second.
Odwróć się.
Yeah, look, McLaren, San Diego.
Spójrzcie, McLaren San Diego.
There we go, look.
Hardkorowy fan McLarena.
Hardcore McLaren fan. Have you got any other McLarens?
Masz inne? Wcześniej przez około siedmiu lat miałem dwanaście C.
I had a twelve C before this for about seven years that, uh, we modified, and it made six hundred fifty-three horsepower to the ground, and I tracked it about every two months.
Zmodyfikowaliśmy go i miał sześćset pięćdziesiąt trzy konie. Jeździłem nim raz na dwa miesiące. To teraz inne pytanie, ile zapłaciłeś za to?
So, quick question. How much did you pay for it?
two hundred fifty thousand dollars.
Milion. A jaka jest jego wartość, bo wiem, że one tracą na wartości.
Right, and what's the value now? Because I know they do depreciate a bit.
Because it has a very rare carbon fiber roof and the carbon fiber roof screen, I think now it's probably worth around two forty, something like that.
Jako że ten ma rzadkie dodatki z włókna węglowego, myślę, że teraz wart jest prawie tyle samo, może o pięćdziesiąt tysięcy mniej.
Ah, so pretty much breaking even.
Więc prawie wychodzisz na zero.
So what do you do for a living?
Czym się zajmujesz?
I'm a retired automobile dealer, and I invest in real estate.
Jestem emerytowanym dealerem samochodowym, inwestuję w nieruchomości.
So which made the most money, real estate or automobiles?
Na czym zarobiłeś najwięcej? Nieruchomości czy samochody?
I started buying exotic cars back in the seventies.
Zacząłem kupować auta w latach siedemdziesiątych i gdybym miał teraz wszystko, co posiadałem przez lata, byłoby to ponad sto milionów dolarów.
If I had everything now that I have owned over the years, it would, it would be over a hundred million dollars.
Yeah, do you know what?
Tak, wiesz co, każdy dealer klasycznych samochodów, z którym rozmawiałem, mówi dokładnie to samo.
Any classic car dealer I've spoken to says the exact same thing.
W rzeczywistości zawsze chodzi o to, że gdyby tylko mieli ten jeden samochód, który kiedyś mieli, zarobiliby więcej niż przez cały ich biznes.
In fact, they just put, kept one particular car, they'd have made more money than actually their entire business turned over.
W każdym razie super auto.
Anyway, cool car, love it. Thanks very much for talking to me.
Podoba mi się, dzięki.
Happy to do so.
Zastanawiam się, czy mógłbym zadać ci kilka pytań na temat twojego auta, które widziałem wcześniej na autostradzie. Co to dokładnie jest?
Acura N S X z dziewięćdziesiątego pierwszego. A silnik?
So what engine's in it?
dwa osiem. dwa osiem?
two point eight litre. What's the horsepower?
Tak. Ile ma koni? Nieco poniżej trzystu. Nie za dużo. Ale brzmi bardzo dobrze, kiedy zwiększasz obroty.
Sounds so good when you rev it out.
Dzięki.
So how much is this car worth?
Ile jest wart? Bo ich wartość wzrosła.
They've gone up in value.
Wiesz, mam szczęście, że zapłaciłem za niego tylko sto tysięcy. To było ponad dziesięć lat temu, jedenaście.
But what do you reckon now, roughly?
A teraz ile jest warty? Pewnie z dwieście osiemdziesiąt, trzysta tysięcy, nie wiem.
What do you do for a living?
A czym się zajmujesz? Jestem strażakiem. Mam nadzieję, że nie będziesz musiał gasić tego auta.
Well, hopefully you won't have to put a fire out on me. They've got reliable engines.
One mają niezawodne silniki.
Can I ask you very quickly about your car?
Mogę cię zapytać o twój samochód?
Sure. What is it exactly?
Jasne. Jaki to dokładnie model? sześćset L T. A silnik?
What engine is in it?
trzy osiem litra twin turbo. Ile ma koni?
With how much horsepower? It's quite easy question, this.
Około ośmiuset.
Oh, you've got eight hundred, you tuned it from six hundred.
ośmiuset? Stuningowaliście go od sześciuset? Ile to jest warte?
How much is this worth?
Milion dwieście.
So what do you do for a living?
Czym się zajmujesz? Mam sklep z ubraniami. Niedługo będziemy rozdawać też samochody.
You'll be giving away cars.
Będziesz rozdawał samochody?
This one.
Tak, dokładnie tego.
You can give it away right now. Start.
Możesz go oddać teraz, dawaj go mnie.
You can start now by giving it away for people getting used to it.
Wychodźcie.
Come on, out you get. Come on. What car is this exactly?
Co to za auto?
This is a twenty-two Lamborghini S T O, five point two liter Lamborghini engine, six hundred forty horsepower.
To Lamborghini S T O, pięć dwa litra, sześćset czterdzieści koni, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ten samochód ma też skrętne tylne koła.
Car also has all-wheel steer. This is an incredible race.
Niesamowita wyścigówka.
You see, yeah, you seem to know your stuff.
Wygląda na to, że znasz się na rzeczy. Ile zapłaciłeś?
So how much did you pay for it?
Kiedy dostałem ten samochód w ramach przydziału od Lambo, no to oczywiście dodałem wszystkie swoje opcje, razem z nimi wyszło niecałe półtora miliona.
I got this car on allocation directly from Lamborghini. So I ordered it and I bought it and I spec'd it. So it was total with all my options came out to three hundred forty-eight thousand dollars.
Wow, ale skoro miałeś przydział, to miałeś już sporo Lambo, co?
Wow, so if you got allocation, you've had quite a few Lamborghinis before.
Teraz mam trzy.
I have three Lamborghinis currently right now.
Jakie są pozostałe?
Right, what are the other ones?
I have a two thousand sixteen Huracan, a supercharged two thousand thirteen Gallardo.
Huracan z dwa tysiące szesnastego, Gallardo z dwa tysiące trzynastego. A czym się zajmujesz na co dzień?
Uh, I'm a general contractor.
Wykończeniami.
I do hotel remodels and insurance work.
Głównie hoteli, ale nie tylko.
Silly question, Lamborghini or Ferrari?
Głupie pytanie, Lamborghini czy Ferrari?
Lamborghini all the way.
Lamborghini oczywiście.
Yeah, all day, every day, I think
No, no question.
Tak by ktoś powiedział.
someone says.
Lambo all day, every day.
Mogę zadać ci parę pytań?
Can I ask you a few questions about your car?
No jasne.
Yeah, go for it.
So tell me what it is exactly.
Co to za model?
It's a Ferrari four five eight Spider.
Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem Spider.
Okay, so what engine's in it?
Jaki ma silnik?
We got a naturally aspirated V eight engine in it, and it's got a wide body kit.
Wolno ssące V osiem. No i trochę dodatków.
So how much was the car, Liz?
Ile kosztował ten samochód?
two hundred,
osiemset tysięcy.
And how much were the modifications?
A modyfikacje? sześćset tysięcy.
one fifty,
Oof, okay, that's quite, <laughs> wow, right.
To sporo. A gdybyś go dzisiaj sprzedał, ile według ciebie mógłbyś za niego dostać?
And if you sold it today, what do you reckon you could get for it?
two fifty, two fifty-five, depending on if, you know, someone likes the rims, someone likes the actual build.
Z milion. W zależności od tego, czy komuś podobają się felgi, cała ta budowa i tak dalej.
But you don't really see a lot of wide body Ferrari four five
Ale tak naprawdę nie widuje się wielu
No, you
eights.
Ferrari czterysta
don't.
So if you look in the rear hatch, there's a Capristo hatch, so you can actually see the engine.
pięćdziesiąt osiem w tym stylu. A na przykład jak spojrzysz od tyłu, to tam możesz nawet zobaczyć silnik.
Usually you can't see that with the Spiders.
Zazwyczaj w Spiderach tego nie widać.
I just want to hear it. Can you give some revs?
A mogę go usłyszeć?
Yeah, that's good. That's enough.
Nieźle.
So how
Yeah, that's good.
Ile ma koni?
much horsepower has it got?
About six fifty-ish.
sześćset pięćdziesiąt mniej więcej.
Is it standard?
To standardowy?
It's uh, tuned, so it's usually like yeah, five fifty-ish, but it's got a lot of torque to it.
Yy, tuningowany. Zwykle ma pięćset pięćdziesiąt, ale ma duży moment. Czym się zajmujesz?
And so what do you do for a living?
Insurance?
Ubezpieczeniami.
Insurance. Do you insure your car
Yes, sir.
Swoje auto też sobie ubezpieczyłeś?
yourself? Do you do car insurance or all insurance?
Yeah. Yeah, I do car, auto, life, whatever you want.
No jasne, auta, życie, co tylko chcesz.
Man, I need to switch to the insurance game.
Muszę przestawić się na ubezpieczenia.
Well, I mean, I do other things other than that.
Mam na myśli, że robię inne rzeczy poza tym, to nie jest mój główny dochód.
That's not my main income. I do stock trading and I do real estate as well.
Handluję akcjami i nieruchomościami.
Well, very interesting car. Thanks for speaking to me. So I wanted to ask you about your car.
Chciałem zapytać o kilka rzeczy związanych z twoim autem.
So what is it exactly?
Co to jest? H jeden dziewięćdziesiąty piąty rocznik z przerobionym silnikiem Duramax. Jaką moc miał oryginał, a jaka jest teraz?
So what's the horsepower in the original and what you got now?
Oryginał miał ze trzysta koni, a teraz jest około sześćset.
Właściwie my to zrobiliśmy. Jaka jest wartość czegoś takiego, gdybym chciał to kupić?
So what is the value of something like this if I wanted to buy this?
Jest na sprzedaż za pięćset trzydzieści tysięcy.
hundred thirty thousand. Crazy. Love it.
Szaleństwo. Podoba mi się.
Thank you very much.
Dzięki.
I spotted your car from a mile away.
Zauważyłem twój samochód z daleka. Absolutnie mi się podoba.
Absolutely love it. Huge fan of this kind of car.
Jestem wielkim fanem tego aut.
Very rare, very special car.
Bardzo rzadki, bardzo wyjątkowy. Czy możesz mi o nim opowiedzieć?
So can you tell me about it? What it is exactly?
Co to jest? Jego wyjątkowość polega na tym, że w dziewięćdziesiątym piątym nie eksportowano R S-ów do Ameryki. Tak więc ta konwersja została wykonana tu w Stanach. I to jest jedna z dwóch, które widziałem.
So tell me about the car. What is it?
Opowiedz o tym aucie, co to za auto?
It's a Guards Red Porsche nine eleven nine nine three.
Guards Red. dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Zostało obniżone, ma zestaw aero, stabilizatory z przodu i z tyłu. Jest gotowa do wyścigów, z wyjątkiem tego, że zostawili silnik w spokoju, aby spełniał wszystkie wymagania dotyczące smogu.
What's the value of it now today?
Wartość? Jakieś osiemset tysięcy.
So what do you do for a living?
Czym się zajmujesz? Jestem architektem.
So you like design. This is a cool design, right?
Lubisz design, a to jest fajny projekt, co? Zgadza się, najlepsze połączenie inżynierii i sztuki.
Beautiful. Love it. Explain to me what car you've got.
Co to za samochód? To Roadster S V J z dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Very nice. And I like the matte paint.
Bardzo ładny, dzięki. Podoba mi się lakier.
What engine's in it? V twelve.
Jaki jest w nim silnik? V dwanaście.
Capacity? Do you know it in litres?
Pojemność? W litrach? Nie wiem.
You don't?
Moc znasz?
Horsepower? Do you know it?
Nie.
Okay.
Ponad siedemset.
It's over seven hundred.
Ponad siedemset to prawda.
That's true, but it's a bit more than seven hundred.
Trochę więcej niż siedemset.
How much do you pay for it?
Ile zapłaciłeś? dwa miliony dziewięćset.
Okay. And so what do you do for a living to be able to afford a nice car such as this?
Czym się zajmujesz? Telekomunikacja, budownictwo.
So you build things.
Więc stawiasz słupy telefoniczne.
You climb telephone poles. So basically, you've got a dangerous car because you get paid danger money.
Czyli zarabiasz niebezpieczne pieniądze, bo robisz niebezpieczne rzeczy. Tak jest.
<laughs> Beautiful, thank you. I hope you enjoyed the video.
Mam nadzieję, że film wam się podobał.
If you did, give it a like.
Dajcie mi znać koniecznie, który samochód najbardziej wam się podobał.
Let me know what you think is the best profession in order to be able to afford a supercar in the comments below.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów z tej miejscówki, ale nie tylko, to koniecznie wejdźcie na któryś z innych naszych filmów.
Click on those windows there, you can watch some more videos, and on that box there, you go to carwow to sell your car the easy way.
Któreś z tych okienek was do nich zabierze, albo to kółeczko, tam są wszystkie nasze filmy w języku polskim, które przygotowaliśmy.
Upload some photos, give a brief description, then dealers all across the country will then bid on your car. Thanks for watching.
Dzięki.